Halo, halo widzowie, witam w kolejnym odcineczku z budowania miasta. Dalej będziemy burmistrzem, najgorszym na świecie, ale no. Kurczę, <clears throat> kinda zapomniałem, co my tu robiliśmy, mimo iż nagrywam dzień w dzień te odcinki. Dobra, tu mamy nasze jedne rybki, one na razie nie przynoszą nam profitu, na razie to one z nas wysysają pieniądze, jak widać. 100 dolców. Dobra. Powiem wam tak, widzowie, gram sobie też na własnym świecie i te rybki ładną kaskę przynoszą, ładną, nie będę ukrywał. Ale teraz tak. Musimy coś zrobić, żeby nasze miasto jakkolwiek tutaj żyło, bo jest lipka. Mamy problem z prądem cały czas. Ja nie wiem, czy po prostu nie postawię drugiej elektrowni węglowej. Po prostu. Uważam, że tracimy teraz po prostu niepotrzebnie kaskę. Ta zielona energia zostanie z nami na zawsze akurat. To jest zawsze alternatywne źródło energii. Dlatego o, mamy prądzik. Mamy, dobra. I teraz zmniejszymy trochę bo nie podatki, tylko budżecik do 100%. Mam nadzieję, że starczy. No, tak ledwo, ale dobra. Nas to już w sumie nie obchodzi. I teraz tak, widzowie. Jak ze szkołami stoimy? Czy mam podstawówkę wybudowaną? Szkołę średnią też mamy. Są wszyscy uprawnieni, są uprawnieni. I teraz tą strefą tutaj chcemy się zająć. Mianowicie, tutaj mamy przemysł górniczy. Tutaj w tym miejscu, więc trzeba jakąś drogę tutaj sensownie poprowadzić. Króciutkie cięcie było, widzowie. Ale wracamy od razu do tego, co mieliśmy robić. Mianowicie budować tutaj, zarabiać kasę, no kuźde, co ja będę dalej gadał. Stawiamy, stawiamy. Nie wiem, jak to ma wyglądać w górach, tak to be honest. O, tu się takie coś robi. Widzicie, to tak weird, nie? Pierwszy raz się w sumie buduje na góry. Fajnie, jakby nie tworzyło mi żadnych mościków, czyli coś takiego. Ale sobie wymyślili, nie? Matko jedyna. Boziu. Jak ja to mam niby sensownie zrobić?
Czas mam nadzieję, że leci. O, teraz leci. No będziemy kombinować, widzowie, bo no, nie odpuszczę pieniążków. Bez takich. Ja ci dam most, gnoju. <laughs> No jest wysoko z tym budowaniem dróg. Dobra. Stawiamy chyba przemysł jakiś, nie? I czy mam dzielnicę zaznaczoną? Mam, dobra. Jeszcze tylko wodę im będzie trzeba poprowadzić. Chyba wodę. Nie wiem, co oni poczułem. Nie robiłem przemysłu górniczego. Robiłem naftowy, ale jak robiłem naftowy, to pamiętam, że giga szybko się kończy. To nie było fajne źródło kaski. Dobra, teraz... Nie wiem, widzę, jakby kliknę sobie tak i zobaczymy, czy stworzą się małe firmy z tego. A jak nie, to będę po prostu sobie kasował karteczki. Jest to ciężko mi stwierdzić, jak to będzie wyglądało w ogóle. Dobra. Połączmy na razie sobie tutaj prąd, żeby był. Też nie mamy zapotrzebowania w sumie na ten, dlatego też... Oj, straż pożarna w mieście po raz pierwszy. Jeszcze patrzę, jak możemy się tutaj rozbudować, nie? A z tego co widzę, też nie chcę całego w sumie rejonu robić pod to, bo tutaj jeszcze ludzie muszą mieszkać, nie? Dlatego robimy coś takiego. Popraw mi tutaj drogę. Tak. Stawiamy też taką drogę w tą stronę. Jakby no, kaska kaską, ale ludzie ludźmi. Kurczę, najgorsze jest jeszcze to, widzę, że nie wiem, ile to się jeszcze będzie nagrywało. Dlatego tak na czuja nagram. Tu może być krótszy, może być dłuższy odcinek. A wszystko przez to, że mi przerwali, no. Matko jedyna. Dobra. Trochę jestem confused teraz, na czym tutaj powinienem stanąć. Ale dobra, no. Co ja robię? Ciężko mi w kurach cokolwiek sensownego wybudować im.
Nie, nie podoba mi się to. Psuję trochę górę. Zostawmy tą górę w spokoju tutaj. O. Tą górę dotąd zostawmy. To też trzeba tak z wyczuciem, nie? Bo inaczej to lipka straszna. Zastanawiam się, gdzie chcę jeszcze ludzi wcisnąć, nie? No bo tak, tutaj skoro będą te firmy, śmieszne, nieśmieszne. Tutaj muszą być sklepy na pewno. Tutaj, znaczy na pewno, tutaj bym chciał, żeby były sklepy, tak powinienem powiedzieć. No, <laughs> to będzie ciekawe. Co najmniej, nie? Jestem ciekaw, jak będą domki tu wyglądały. Nawet tego nie wiem, nie jestem pewien. A zaczynają się budować, nie? Także jakiś progres jest. Czyli nie jest źle tak, jak mówią. <laughs> No i chyba tutaj też coś im zbudujemy bliżej autostrady? Może nie. Ewentualnie jakieś rzeczy typu park będę im stawiał. Ale analogicznie z drugiej strony bym tutaj im coś postawił wtedy, nie? Wody nie macie? To do sklepu. S. Jezu, nie lubię... O. Cacy. Jak wam prąd nie łapie? What? No łapie, no. Git, git. Dobra, ale still no muszę budżet zwiększyć. O, było tak dobrze. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Może tak, to skasuję, to skasuję. Nie wiem, jak tutaj to zrobią. Dobra, no to będziemy obserwować dzielnie. Tutaj zostawmy miejsce, żeby mogli sobie mieszkać. Tu to samo, tu to samo. Tutaj chyba już... Albo tak. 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 Tutaj przy drodze, nie? No i będzie git chyba jak na razie, co? Wygląda to jakoś? Ty, tej drogi nie połączyłem. A ja chciałem chyba łączyć. No się tak nie cieszcie. <laughs> Jestem z powrotem.
Jezu, na pewno im parking postawię, bo kinda confusing to jest, co tu się dzieje. Większy parking niech mają, I guess. Buźka się cieszy, że jest parking. Jakieś sklepy. Dobra, wprowadzają się i tutaj jeszcze ostatnie. Będę myślał jeszcze od ekspansji tutaj, tak żeby poszła ta droga. No w górach też trochę się ludzi zmieści, nie? Osadnicy. Przeklęci. Europejski jest. Pierwszy pożar. Przecież dopiero zaczęliśmy. Dobra, ale służby porządkowe też powinniśmy tutaj postawić, nie będę ukrywał, ze względu na to, iż tutaj jest przemysł górniczy, to muszą mieć straż pożarną. I prądu nie mają. Powiedziałbym, że to nie brzmi jak mój problem, ale no, to jest mój problem na ten moment. Problem z dostępem do wody. Z tą wodą, co pobieramy, ale budżecik bliżej 100%. Już nie ma tego problemu. Dobra, no to tutaj to jest najtrudniejszy obszar do zabudowy, IMO. Więc to będzie kwestia ogarnięcia tego. A niech tak będzie, nie wszystko musi być od linijki, nie? Mają, to możemy to skasować. Kurde, widzowie, no. Nazwy. A i miało być tak, że Los Arboles miałem zamienić miejscami. A tu będzie Paulinka. Paulina. Paulinka brzmi lepiej w sumie. Not gonna lie.
Co dalej? Potrzebujemy 4000 mieszkańców. Ale dobra, tutaj niech się na razie wprowadzają, no. Tutaj im też musimy postawić mieszkania. Coś takiego na pewno. No tak, coś takiego. Wodę muszą mieć. Dobra, to też zrobię. Nie podoba mi się to, jak wspomniałem. Pyk, pyk, pyk. Ładnie. Ruch jest całkiem ok. Pamiętajmy, wyłączamy światła. Trafik musi być łatwy. Tu jeszcze nie ma żadnej firmy z przemysłu górniczego. Ale to nas nie boli. Będą chcieli, to postawię jakąś firmę w końcu. A my się teraz skupiamy chyba na tej naszej osadce, której chciałem, żebyśmy się skupili. Tutaj tak robię z jednego prostego powodu. Tu. Dobra, niech troszeczkę naruszy nam teren, ale tu będziemy mieli takie firmy do bonusu stałego, nie? Mianowicie te takie szkółki, nie, znaczy nie szkółki, tylko... Jak na wodzie? Nie jest na wodzie. O! I tak właśnie zaczynamy. Jest jakaś firma? Wy... Gałgany jedne. Jeszcze firmy nie postawiliście żadnej. Właśnie, tu miałem się pozbyć tych. Dlaczego nie mogę? No wait, wait, wait. O. A że gra mi nie pozwala? Czuję się oszukany. No ale trudno, te kratki nie będą też tak mnie boleć w oczy. Tutaj teraz to mnie boli w oczy, że tutaj nie ma wody ani prądu.
Kto to wam tworzył? A nie wiem. Co za ludzie stawiają te wodociągi w tym mieście. Masakra. Dobra. I teraz mamy tak, uprawy leśne, nie? A, jeszcze prąd, no tak. <laughs> To się tak nie opłaca. O Jezu. Napchane tych będzie na ten moment. No trudno. Zobaczycie, widzowie, że to odda, nie? To będzie taka kaska z tego, że... O Jezu, o Jezu. Jakaś firma? Coś ten tego? Dalej, nie? Nie wiem, czy to jest zbudzone, czy nie. No nie wiem, dobra. Mniejsza, mniejsza. Robimy dalej. Już wam tłumaczę, co chciałem zrobić. A więc tak. Stawiając małe uprawy leśne, jak będą tworzyć drzewa, chcę, żeby od razu wjeżdżali w stronę tartaku, czyli tartak gdzieś raczej tu, bo potem będą sobie zawracać, żeby się korek robił straszny, nie? Dlatego musimy też przejezdną trasę tutaj zrobić, żeby oni też mogli nam dostarczać te towary, nie? I teraz to trzeba zrobić całkiem smart, żeby było, nie? Więc imo takim najbardziej odpowiedzialnym rozwiązaniem wydawałoby się połączenie tego tutaj. No widzicie, od razu jest zjazd, pyk i od razu się będzie robiło lżej. Ale teraz tak. Ja chcę stawiać szkółki leśne, nie? Małe na razie, później będziemy modyfikować wszystko pod duże, nie? To ma być kasa, kasa, kasa. Widzicie? To tyle miejsca na razie zajmuje, a to jest dopiero początek. Chyba że pojadą sobie wtedy tak i tutaj gdzieś sobie zawrócą. Chciałbym też tutaj bym... Tu gdzie jest mniej drzew, byśmy stawiali tartaki może. O, na tej zasadzie. A tu gdzie jest więcej, byśmy stawiali sobie szkółki leśne. I teraz tak, te szkółki potrzebują... Znaczy uprawy, przepraszam. Mówię szkółki, bo później są też szkółki leśne i tak dalej. Potrzebują pracowników. I oni się tam będą zapełniać na luzie, ale no musimy wprowadzać ludzi, nie? Tutaj jest już trochę ludków. Tu nie wiem, a tutaj, bo ulicę zepsuliśmy. Tutaj nic nie ruszamy na razie, to jakby tą strefę można uznać za zakończoną. Na ten moment, nie? Później będziemy myśleć co dalej. Musimy teraz ładnie trasę postawić. Przepraszam, nie chciałem. Stawiajcie z powrotem domy, proszę. Kurczę. Tylko że bez krateczek poproszę.
Oni zadowoleni, nie? Ale obniża emisję hałasu. Właśnie potrzebujemy zwykłych, które będą obniżać, ale to później obniżymy. No bo to też ważne, żeby im nie hałasować, nie? Możemy na razie coś takiego po prostu zrobić. Nie będzie to jakoś super ładnie. Znaczy nie, no w sumie nie wygląda też źle, nie będę ukrywał. Ale tu już kratki chcę na przykład, nie? Także pyk, pyk, pyk. Tutaj to samo, też chcę kratki, także pyk, pyk, pyk. Tutaj starczy mi. Tutaj bym chciał z tej z drugiej tylko strony na razie, czyli to będzie tak. Drugie, tak. Tu, tu i tu. Nie, tu źle wyglądają, tutaj ich nie chcę. Szybkie sprawdzenie jeszcze tu. No nie, tutaj też nie chcemy. Dobra, i tutaj tak, stawiamy sklepy na pewno. Sklepy, sklepy. Rozbudowujemy teraz to w stronę mieszkań. Stąd wyrzucę tę kratkę, no, bo mi się nie podoba. O, a jakbym z prawej dał? No, what? Ty, co się stało? Chciałem z prawej. Lewa, prawa. Gdzieś zbugowana gra. Dobra, to bez kratek tu. Gra mnie robi w konia. Obie krateczki. Tutaj też musimy mieć na uwadze to, że tu idzie ta droga, nie? Ona jakoś dotąd idzie 1100. A, ja cały czas na pauzie, to jest też największy błąd, widzowie. Budujecie, nie budujcie na pauzie, bo kasko nie przychodzi wtedy do konta. Tutaj im park jeszcze postawimy. Na tych zostawiam też miejsca tyle tutaj. Oni nie chcą chyba przy drodze głównej mieszkać, co? Nie, nie będą mieszkać przy drodze głównej. Ja na to nie pozwolę. Jestem za dobrym burmistrzem. Dlatego jeszcze zrobimy tak. I tylko z jednej strony. No jak nie można, jak można. I teraz... No!
Co to było? No. O, jakie oszustwo. Git, git. <laughs> Nie wiem, naprawdę problemy. Same problemy. No, ja znowu pauzuję, ale to już taki odruch. Coś, nad czym nie panuję. Te rury z czasem będziemy poprawiać, nie? Bo później będzie trzeba dać jeszcze te ciepłe, znaczy te zamienić na ciepłe. No, a jak tutaj z ludźmi? 14, 13, 12, 17, ładnie. I widzicie, oni nam będą kaskę zarabiać, znaczy na razie no pewnie nam, już nam przynoszą dochód, widzicie? Nawet rybki zarabiają, o już przestały, już za szybko pochwaliłem, ale no wiecie mniej więcej jak to ma wyglądać, nie? Dlatego tych szkółek trzeba będzie nastawiać, potem tartaki muszą nam to wszystko mielić. No to jest kosztowny na początek i długotrwały proces, ale jak najbardziej opłacalny, nie? Także to jest coś, z czego musicie, to nie jest tak, że no opcjonalnie, z tego się korzysta po prostu. Masz możliwość, widzisz las, stawiasz, nara, kasa się sama robi i ty tylko sobie zerkasz co jakiś czas, nie? Potem klikasz sobie przepisy, nie? I dodajesz im. Później ulepszona logistyka, zaawansowana automatyka, bo kto dba o pracowników? Jakby BHP nie istnieje nawet w naszym systemie pracy w Polsce, więc proszę ja was. To, że jest na papierze, nie znaczy, że tego ktoś przestrzega. Także tutaj stawiamy dalej. Tutaj będzie park, dlatego tutaj możemy im... Jestem ciekaw, czy dobrze postawili te mieszkania. Chciałbym do tej strony. Chciałbym wtedy do tej tu, do tej tu, do tej tu. I tu park i zobaczymy, ile miejsca zostanie, nie? Taki fajny park by się przydał, imo. To jest mały plac zabaw, taki duży park chciałem postawić. O właśnie. I można nareszcie postawić mieszkania, nie? Coś takiego, tu jeszcze sklepy, wiadomo, wiadomo. Coś takiego, nie, widzowie? I to już jest dobry początek, imo. Tutaj nic nie postawimy.
Moim marzeniem jest stworzenie miasta, gdzie nie będziemy nic importować, no bo mamy wszystko. Farmy też będziemy mieli, będziemy mieli jedzenie. Mamy góry, więc będziemy mieli przemysł górniczy, nie? Jeszcze ropę gdzieś też pewnie znajdziemy. Mamy las. Wszystko będziemy jakby mieli z produkcji własnej, ale będziemy importować. Będziemy niezależnym miastem. Da się to zrobić, da się to zrobić, ale znowu problem z problem. Problem z prądem. Znowu potrzebujemy więcej niż produkujemy, nie? To jest woda. No. Ale widzicie, widzowie, jest początek, nie? Mamy kas, znaczy no kasy nie mamy, więc pewnie też mnie kusi zostawić Cities Skylines są włączone, nie? Tak, chociaż przez chwilę, żeby po prostu się to kaska sama zarobiła. Ale no raczej tak nie będzie. Nie, bo też boję się, że 500 tysięcy katastrof wtedy mi wpadnie. Ta gierka na streama się by nadawała idealnie, ale z moim netem aktualnie to też taka lipka, lipka, nie? Dobra, ale chyba zakończymy na razie na tym. No wiem, że bez progresu, widzowie. Idziemy małymi kroczkami, nie? Właśnie ciężko też tak fajnie zmieścić w krótkich filmach. Ale ja dam radę, ok? Ok. Ja dam radę, widzowie, ja dam radę. Ja nie dam rady. Patrzcie to. W ogóle nie mamy jeszcze nigdzie takiej w miarę szybkiej wody, nie? Tam dopiero. <laughs> Szybka woda, brzegi rwie, pamiętajcie. Dobra. Widzowie, co? Na tym zakończymy. Niewielki progres. Więcej gadam niż robię. Ale to potrzeba kasy, potrzeba, wiecie, cierpliwości, życzliwości. Co tam narzekasz? Piotr Leśny? O, i wbiliśmy drugi poziom, widzowie. Już chciałem go zwyzywać, ale już mniejsza. Jak wbiliśmy drugi poziom, to się nam blokowały nowe rzeczy, nie? A co to zimowa jakaś? Nie, ładnie wygląda, nie wiem. Ale no. I będziemy sobie mogli więcej rzeczy przerabiać na inne. I mamy baraki dla pracowników. I one nam boostują mocno, mocno ten. O 5% wydajność pracy. No to takich postawimy kilka, podniesiemy o te 20-30% później. To oni będą taką kaskę robić, że widzowie, kasa się będzie zgadzać, mówię wam. I tak na razie jest ok. 6% naszych dochodów to jest przemysł jak na razie.
Strefy 18, biurowe 19, wiadomo, jak na razie te strefy mieszkalne 55, ale to się zmieni. Później obniżamy im podatki do samego końca, do 1%, żeby achievement też bić. Tym zostawimy, też będziemy się tym bawić i zobaczymy, na czym skończymy. Także dzięki widzowie za oglądanie tego odcinka. I pamiętajcie, by pisać mi propozycje dalej do tych stref, bo ich będzie coraz więcej, a czasu coraz mniej, nie? Dlatego proszę mi się tutaj też nie opierdzielać w komentarzach i wymyślać. O, i tak ma być, nie? Także dzięki widzowie i do następnego. Nara!